Cześć, słuchajcie, właśnie wyjeżdżam z Holandii, już jestem w Niemczech, właśnie jadę z odbiorami i nie wiem, co się dzieje, ale teraz nie tylko w Polsce na granicy tak Niemcy łapią, tylko wszędzie. W Holandii to już też po prostu tych kontroli to od zarąbania jest. Kiedyś to rzadko było spotkać tutaj, jak się szło, jechało do Holandii, żeby tutaj policja stała raz na miesiąc albo więcej. No wiadomo, jak jeszcze nie było legalnej my, mary, mary, no to, no to tam łapali czasem, ale to raczej głównie tam na autostradzie. Tutaj rzadko było, rzadko, naprawdę rzadkie kontrole. Czym to może być spowodowane? No na pewno tym, że z, każ- z każdej strony możliwej napływają ci nowi przybysze, a że Niemcy już mają dość tego, no już nie mają miejsca na nich, nie mają, nie wiem, finansów na nich, nie chcą ich utrzymywać, nierobów jednych. No to trzepią ile się da z każdej strony, przy każdej granicy i co mogą wyłapują i odsyłają. No to myślę, że jest główna, myślę, że to jest główny powód tego, że te, te kontrole już są przy każdej granicy. Nie wiem, jak tam przy granicy z Francją, nie wiem, jak z Belgią, nie wiem, jak z Austrią, ale Holandia i Niemcy wiadomo, jak wygląda. Przynajmniej ja mogę to powiedzieć, bo byłem ostatnio i w Polsce, i często jeżdżę do Holandii, także no jak jeździcie, no to musicie się e, musicie się liczyć z tym, że was kurde skontrolują, a tym bardziej jeśli jeździcie na polskich blachach. No nic, jadę na bazę, trzymajcie się, do następnego, cześć, zostawcie obserwację, zostawcie subskrypcję, no co wam szkodzi tutaj dołączyć, ja będę mega szczęśliwy, a wam to nic nie szkodzi. Trzymajcie się, cześć.